Szanowni Państwo, w imieniu Ruchu Kontroli Wyborów chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia w tym zbliżającym się 2019 roku wszystkim członkom Stowarzyszenia Ruchu Kontroli Wyborów, wszystkim sympatykom Ruchu Kontroli Wyborów. Czeka nas w 2020 roku bardzo poważna praca właśnie związana z wyborami, wyborami prezydenckimi, bardzo ważnymi dla nas, szczególnie, że właśnie w 2015 roku, gdy były wybory prezydenckie, Ruch Kontroli Wyborów po raz pierwszy udowodnił, jak ważne jest ze strony społeczeństwa, ze strony obywateli uczciwe kontrolowanie wyborów i ukrócenie działań tych wszystkich, które umożliwiają i luki w samym kodeksie wyborczym, ale także i świadoma według mnie działalność Państwowej Komisji Wyborczej, która po prostu działa tak, by te wybory można było w Polsce powiatowej, gminnej fałszować i by wraz z całą kastą sędziowską później umarzać wszelkie te wykazywane przez obywateli, przez społeczeństwo fałszerstwa wyborcze. Miejmy nadzieję, że to się zmieni. Czekamy na usunięcie kolejnych dziur w kodeksie wyborczym, które żeśmy zgłosili do kancelarii prezydenta. No i mamy nadzieję, że skoro te wybory będą dotyczyć właśnie wyborów prezydenckich, to zostaną te dziury zlikwidowane i według naszych propozycji kodeks wyborczy zostanie zmieniony. Jeśli to się nie dokona, to będzie kolejny jakiś bardzo dziwny sygnał tego, mianowicie czy suwerenem w Polsce w rezultacie jest naród, czy jest jakiś inny zewnętrzny albo wewnętrzny suweren, który tak naprawdę decyduje o tym, co się w Polsce dzieje. Państwu życzę najwspanialszego roku. Oby ten rok był lepszy, a przynajmniej nie był gorszy od poprzedniego. Życzę Państwu właśnie w tej Polsce gminnej i powiatowej, byśmy stanowili coraz więcej, byśmy pilnowali tego, co się dzieje w Polsce na dole, żeby się nam udało przeciwstawić tym mafiom politycznym i mafiom gospodarczym właśnie w Polsce powiatowej, gminnej, bo to jest największy nasz dylemat, największy nasz problem, jak mamy korzystać z wolności, gdy te uwikłania Polski powiatowej i gminnej są tak olbrzymie i te zarządzenia nawet zmieniającej się Polski gdzieś płynące ze stolicy, jak takie strzały wypuszczane z łuku po kilku kilometrach lotu zaraz upadają za stolicą gdzieś w jakieś błoto publiczne i po prostu nie odnajdują żadnego rezultatu, żadnego wykonania w całej Polsce. Są tylko czystą frazeologią albo po prostu tylko biciem piany. Zapraszam do korzystania z naszego portalu, który w tej chwili zupełnie inaczej wygląda, do wykorzystania kontaktu, jaki dajemy i możliwości współpracy z nami na portalu stowarzyszenie rkw.org. Otrzymaliśmy z konkursu takiego, który wygraliśmy, konkursu Narodowego Instytutu Wolności z Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego i w ramach właśnie tego konkursu rozwoju organizacji obywatelskiej na lata 2018-2038 otrzymaliśmy dofinansowanie, które pozwoliło nam stworzyć, unowocześnić ten nasz portal. Jak Państwo zobaczą, nie tylko są informacje centralne, ale także 16 podstron takich właśnie wojewódzkich. Liczymy bardzo na współpracę z Państwem. Także możemy zaoferować pomoc Państwu w jakiejś próbie zdobycia różnego rodzaju funduszy czy pisania grantów. Bardzo chętnie się w to zaangażujemy. I Państwa zachęcamy właśnie do tego, by blogować, by komentować, by korespondować z nami i komentować także te na bieżąco informacje, które są w tej chwili tam umieszczane. Liczymy bardzo na współpracę z Państwem, szczególnie właśnie przy zbliżających się wyborach prezydenckich. Jeszcze raz powtórzę, liczymy na to, że Państwo będą wchodzić w skład obwodowych komisji wyborczych, że będziecie przewodniczącymi obwodowych komisji wyborczych. No i w ten sposób odzyskamy Polskę wolną, niepodległą. Tego właśnie Państwu życzę, by te nasze ideały, o które żeśmy walczyli, a które tak niestety są niszczone, marnowane przez różnego rodzaju karierowiczów i tych, którzy po prostu tylko odmieniają słowo Polska przez wszystkie przypadki, mówią o patriotyzmie, a tak naprawdę pozwalają, by ta Polska postkomunistyczna w dalszym ciągu trwała, by się nic nie zmieniło, byśmy wreszcie my mogli tę Polskę naszych marzeń odzyskać. Tego wszystkim Państwu życzę. W imieniu Zarządu Ruchu Kontroli Wyborów, Ruchu Kontroli Władzy. Wszystkiego dobrego w 2020 roku.